Orędzie Pana Jezusa do kapłanów. Część trzecia. Uwolnij nas, Panie, od złego. dwudziestego czwartego maj tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego do dziewiątego wrzesień tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Punkt pierwszy. Wielka bitwa na niebie. dwudziestego czwartego maj tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Jezus. Trwa wojna, która zakończy się przy końcu czasów. Największa bitwa o apokaliptycznych rozmiarach rozegrała się na niebie między aniołami wiernymi Bogu a aniołami zbuntowanymi. Pierwszymi dowodził święty Michał Archanioł. Na czele drugich stanął Lucyfer, straszny smok apokaliptyczny. Powstała wtedy walka na niebie. Święty Michał Archanioł i jego aniołowie walczyli przeciwko smokowi i został on zrzucony. Był to szatan, ten dawny wąż, który waszych pierwszych rodziców poprzez pychę doprowadził do nieposłuszeństwa względem Boga. Taką jest ta straszna rzeczywistość, którą świat z taką głupotą wyśmiewa, poddając się zarazem niszczącemu działaniu tyranii, ciemnoty i cierpieniu. Królestwo szatana jest królestwem ciemności i zła, wszelkiego zła, bo każde zło bierze tam swój początek, jako ze źródła wszelkiej nieprawości. Owa walka prowadzona na niebie wobec Boga była niesłychaną walką umysłu, która rozstrzygnęła na całą wieczność przyszłe losy aniołów i ludzi. Było to zdarzenie historyczne o pierwszorzędnym znaczeniu i które wstrząsnęło niebo i ziemię. Historia ludzkości jest związana i uwarunkowana od tego zdarzenia bez względu na to, co mówią lub myślą o tym ludzie. Świadczy o tym wyraźnie Pismo Święte i wypowiedzi ojców i doktorów Kościoła. Punkt drugi. Niewierzący w istnienie szatana. Jezus. Te niezwykłe chwile, które przeżywacie i ta przyszłość, która was czeka, skłonią was do uwierzenia w działanie niebieskiego wojska. Objawi się to przez szczególną obecność opatrzności Bożej rządzącej światem lub też przez utrapienia spowodowane przez szatana, wywrotowca porządku ustalonego przez Boga. Papież Paweł szósty powiedział to odważnie. Przedtem racjonalizm, teraz materializm starają się okrzyczeć najważniejsze zdarzenia nieba i ziemi, nie podając jednak żadnych wyjaśnień.
Nie tylko moją własną obecność w historii i w Kościele, ale nawet istnienie szatana starają się wrogowie po dziecinnemu bagatelizować, a nawet wprost temu zaprzeczać. Ze smutkiem i bólem trzeba dziś stwierdzić, że nie tylko wrogowie moi i mego Kościoła zaprzeczają istnieniu istot obok człowieka o innej naturze, ale czynią to nieraz sami chrześcijanie i słudzy Boży. Są to sceptycy i niewierzący. Przynosi to wielką szkodę nie tylko im samym, ale również i całemu społeczeństwu. Udało się nieprzyjacielowi człowieka uśpić wiele dusz i serc, tak, że działanie jego jest mało zwalczane. Niestety, brakuje w Kościele wiary w najbardziej podstawowe zasady u tych, którzy zdają się tę wiarę posiadać. Punkt trzeci. Wielka wina z obojętnienia. Jezus. Czy można pozostać biernym wobec zaciekłego działania wroga, któremu nie brakuje ani inteligencji, ani mocy, by pokonać dusze, które nienawidzi i chce wciągnąć w otchłań wiecznego zatracenia? Rozsądnie odpowie się nie, ale rzeczywistość jest inna. Obojętność i powątpiewanie spotyka się także u tych, którzy ze względu na swe stanowisko, główny cel swego powołania i wierność dla wiary powinni ją nie tylko popierać, ale bronić i szerzyć. Tymczasem trwają oni w bezczynności. Oddają się oni działaniu drugorzędnemu i nawet nieistotnemu dla powstrzymania niszczącego wpływu szatana w Kościele. Jak tłumaczyć pewne zaniedbania, które ułatwiają działanie nieprzyjaciela w Kościele? Na przykład każdego dnia usuwa się pół miliona egzorcyzmów, modlitwy do świętego Michała Archanioła, odmawiane po mszy świętej, które wielki papież Leon trzynasty w duchu proroczym na początku nowego stulecia ustanowił, by szatana i jego zastępy pokonać. Mam tu na myśli również modlitwy do Niepokalanej. Czym chciano zastąpić te tak wielkie, wiele znaczące modlitwy potwierdzone przez moich zastępców? Otóż niczym. Czy to jest mądre postępowanie, zaniechać to, co tak rozumnie i słusznie było ustalone, a nie starać się tego zmienić? Jest tylko jeden przykład, lecz wiele podobnych można by przytoczyć. Czy nie byłoby wskazane pomyśleć poważnie o tym przy rachunku sumienia? Błogosławię Cię, mój synu.
Punkt czwarty. Kościół, ogołocona twierdza. dwudziestego trzeciego maj tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Jezus. Ateistyczny komunizm i rozwój społeczeństwa pod wpływem techniki konsumpcyjnej było w ręku wroga ludzkości najlepszą bronią do szerzenia materializmu i ateizmu i odwrócenia ludzi od Boga. Szatan, który od czasu stworzenia człowieka niczego nie zaniedbał, by go wyrwać Bogu i wprowadzić na drogę zatracenia, zorganizował wojnę, którą prowadzi z zaciętą wytrwałością i podłością. Należy słusznie przyznać, że nie brakowało prób sprzeciwu, lecz w miarę rozwoju zgubnego działania szatana przeciwdziałanie w moim kościele zmniejszało się. Gdy powstała dość żywa reakcja w kościele, katolicki ruch robotniczy, studentów, akademików, w przeciwieństwie do nich wewnętrzne przeciwdziałanie w kościele osłabło. Przypominam wam jeszcze raz o papieżu Leonie trzynastym, który przewidział wielkie niebezpieczeństwo i nie zaniedbał ustalić egzorcyzm, który miał być stosowany przez wszystkich, kapłanów i zwykłych wiernych, by powstrzymać działanie diabelskie. Lecz mało kto praktycznie z niego korzysta, a większość nie rozumie jego znaczenia. Nieprzyjaciel uderzył również w Kościół nie tylko z zewnątrz, racjonalizm, rewolucja francuska, pozytywizm, wolnomularstwo, socjalizm, marksizm i tak dalej, ale zręcznie pracował wewnątrz samego Kościoła. Ostatni papieże, na przykład Pius dziewiąty, Leon trzynasty, Pius dziesiąty i Pius dwunasty, byli wielkimi bojownikami przeciw wewnętrznemu rozbiciu Kościoła i różnym na niego napaściom. Działania te dokonywały się wewnątrz Kościoła. Modernizm, horyzontalizm i tak dalej. Kiedy oblężenie z zewnątrz zwiększyło się, szatan usiłował wzmóc i poszerzyć swe sposoby walki. Upadło wówczas wiele bractw i pobożne stowarzyszenia, które powołano, by ożywiły życie wiary i łaski. Duszpasterze nie dostrzegali tego braku równowagi, jaki powoli wkradał się do Kościoła. Nie starano się też szukać pomocy, dlatego Kościół mój stał się jakby ogołoconą i bezbronną twierdzą. Głośne uwagi papieży o grożącym Kościołowi niebezpieczeństwie nie zawsze znajdowały szybką reakcję duchowieństwa, która mogłaby zahamować, a nawet zatrzymać działanie wroga.
Punkt piąty. Maryja spieszy na ratunek. Jezus. Nie byłoby do tego tragicznego stanu doszło, gdyby dzisiejsi chrześcijanie wiedzieli, że są powołani do wielkiej armii, która ma za zadanie pokonać skuteczne nieprzyjaciela dusz. Ze swej strony nie zaniedbuje on niczego, by sprowadzić z właściwej drogi i skierować duszę na wieczne zatracenie. Wy, wasze dzieci, wasze rodziny, wasze społeczeństwa jesteście przez niego zniewoleni, czego nawet nie zauważacie. Jesteście nieprzyjaciółmi samych siebie i najwyższego dobra, przez które i dla którego zostaliście stworzeni. Jest to wielki dramat Kościoła. Aby uwolnić mój Kościół od coraz to śmielszej tyranii wroga, należy temu koniecznie zaradzić. Aby zlikwidować cierpienia, jakie sprawia duszom panowanie szatana, powinniście koniecznie zorganizować się, nie zwlekając dłużej i działać wytrwale z pokorą i mocną wiarą. Ja sam, Jezus, będę wam dawał wskazówki. Tymczasem, abyście mogli się odnaleźć, tak zagubieni w dzisiejszej anarchii, należy z wiarą przyjść i w życiu zastosować wskazówki, rady i prośby Najświętszej Maryi Panny, mojej i waszej Matki, które przekazała ludzkości w Lourdes, w Fatimie i w wielu innych miejscach świata. Mówiła zawsze: modlitwy i pokuty. Potrzeba więcej czasu poświęcić na świadomą modlitwę i pokutę. Zorganizujcie się w tym celu, tak, aby moje miłosierne serce i niepokalane serce Maryi w tej dramatycznej walce odniosły wreszcie zwycięstwo. Chodzi w niej o życie lub śmierć, o światło lub ciemności, o prawdę lub błąd. Błogosławię Cię, mój synu. Punkt szósty. Społeczeństwo konsumpcyjne. dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Jezus. Gdy ustanawiałem sakramenty, wiedziałem, jak bardzo będą one chrześcijanom potrzebne. Potrzeba ta nie zmniejszała się, raczej można powiedzieć, że dzisiaj w miarę zmiany społeczeństwa patriarchalnego, rolniczego i pasterskiego na społeczeństwo techniczne, potrzeba ta wzrosła.
Technika przyniosła ludom i rodzinom większe bogactwa, ale nie większe szczęście. Przyniosła im większy dobrobyt, przyniosła więcej lepszych środków komunikacji, ale nie połączyła bardziej serc. Przeciwnie, przez źle użyte środki ludzkość zdąża do przygniatającej duchowej i moralnej nędzy. Wy, którzy urodziliście się w tym stale rozwijającym się społeczeństwie i wychowali w nim, unoszeni jesteście w bezlitosny, a często nawet nieludzki jego rytm. Owładnęła wami gorączka, która często tak pali, że powoduje duchowe złe samopoczucie. Zatracacie wtedy sprzed oczu to, co powinno najbardziej ożywiać waszego ducha. Powinniście zawsze pamiętać o głównym celu waszego życia na ziemi. Inaczej, rozproszeni i wykarmieni owocami tego konsumpcyjnego społeczeństwa, stajecie się łupem dla nieprzyjaciela. Zaciemnia on wtedy wasze dusze, osłabia je i pozbawia potrzebnego pokarmu. Punkt siódmy. Tragiczna, błędna droga. Jezus. W nowoczesnym życiu człowiek nie ma czasu na rozwój życia wewnętrznego. Brak troski o jego wzrost przeszkadza w rozwoju łaski, uśmierca ją, często i jednocześnie zaślepia duszę urokiem wyrobów obecnej cywilizacji. Ułuda i kłamstwo dążą do zmaterializo- zmaterializowania życia i do całkowitego wykreślenia z pamięci głównego celu istnienia. A przecież życie na ziemi ma wysłużyć nam wieczność, dla której zostaliście stworzeni. Ta złudna gra, wprowadzona przebiegle w czyn przez szatana, sprowadziła społeczeństwo na zgubną drogę, odciągając ludzi od dobrego życia i nie oszczędziła Kościoła. Punkt ósmy. Bierzmowany żołnierzem Chrystusa. Jezus. Dla mnie, odwiecznego Słowa Boga, nie ma przeszłości ani przyszłości. Jestem chwilą, w której wszystko jest teraźniejsze. Dałem ludziom wszystkie potrzebne środki do zbawienia i uniknięcia wszelkiego zła, które pochodzi od diabła, księcia ciemności, który chce wszystko zaciemnić. Sakramenty to drogocenne owoce tajemnicy mego zbawienia, Złączyłem je z tajemnicą Kościoła dla waszego dobra. Do tych sakramentów należy między innymi sakrament bierzmowania, by z każdego ochrzczonego uczynić prawdziwego żołnierza, obdarzyć go odpowiednią bronią i niezniszczalnym mundurem. Ten uniform wyróżnia bierzmowanie jako żołnierza od niebierzmowanego. Tymczasem dzieło złego ducha wywołało kryzys wiary w Kościele, który rozproszył żołnierzy z mojego wojska. Rozważcie, synowie, skutki, jakie następują w wojsku, gdy żołnierze nie wierzą swoim oficerom, ani dowódcom, ani celowi, dla którego zostało powołane. Tacy żołnierze nie wierzą również w skuteczność broni, w jaką zostali wyposażeni. Wyobraźcie sobie duchową organizację takiego wojska. Podwładni i przełożeni zaniedbują swoje obowiązki. Oficerowie nie karzą za brak, nie karzą za brak dyscypliny, gdyż sami wątpią w jej konieczność. Zważcie ogromną siłę rozsadzającą moc tego wojska i wynikające stamtąd śmiałe poczynania wroga, który rozpoznał dobrze sytuację swego przeciwnika, nad którym odtąd zdaje się panować. Takie jest dzisiejsze położenie Kościoła. Wszyscy się mogą o tym przekonać. Nie mogę być odpowiedzialny za to dzisiejsze zło, jakby to chciał nieprzyjaciel zarzucić. Odpowiedzialni są ci, których z miłością wybrałem, by moją trzodę prowadzili i paśli. Daremny to trud starać się uniewinnić, jak to uczynili wasi przodkowie i jak każdy winowajca to czyni, zrzucając z siebie winę. Jesteście odpowiedzialni za takie zaniedbanie i za niewykorzystaną moc bierzmowanych do walki z nieprzyjacielem duszy. Niektórzy nie pamiętają nawet, że przyjęli sakrament bierzmowania. Aby każde zaniedbanie i swą odpowiedzialność uznać, trzeba postawy pełnej pokory. Błogosławię Cię, synu. Punkt dziewiąty. Wroga gorliwość szatana. dwudziestego szóstego maj tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Jezus. Pisz, mój synu. Ja, Jezus, urodziłem się w stajence w Betlejem. Nie było dla mnie miejsca w żadnej gospodzie, gdzie inni znaleźli schronienie. Odmówiono przyjęcia nie tylko z powodu bliskiego rozwiązania Maryi, lecz raczej z nieprzychylnego usposobienia serca gospodarza dla tego młodego małżeństwa, tak różniącego się od innych.
Szatan uczynił z tego gospodarza nieświadome narzędzie, by tej parze przeszkodzić w znalezieniu przytułku, bo obawiał się i ich nienawidził. Pojawienie ich sprzeciwiało się jego zakusom. Nienawiść diabła stawała się coraz gwałtowniejsza. Nie mógł zaniepokoić duszy Józefa i Maryi, a każda jego próba była zdecydowanie odrzucona, co napełniało go lękiem. Dlatego szukał innego sposobu, by mnie, Jezusowi i mojej matce zaszkodzić. Nie wiedział jednak podczas tych usiłowań, że służył cudownie planom Bożym, bo powiększył zasługi tej młodej pary i przyczynił się do spełnienia zapowiedzi proroków. Dobrą okazję znalazł diabeł w nędznej duszy Heroda. Człowiek ten, kierowany żądzą ducha i ciała, stał się powolnym narzędziem szatana i spowodował mord niewiniątek. Lecz wszechmocny Bóg wybawił mnie, swego boskiego Syna, moją matkę i opiekuna ze szponów diabła. Tak było we wszystkich innych próbach szkodzenia mojej świętej rodzinie. Nic, zupełnie nic nie mógł zdziałać szatan, by zaszkodzić mnie, prawdziwemu Bogu człowiekowi, ani też mojej i waszej matce, ani świętemu Józefowi. Punkt dziesiąty. Szatan uderzał we mnie bezpośrednio. Jezus. Niepojęte zuchwalstwo diabła posunęło się tak dalece, że podczas mojego postu na pustyni kusił mnie, abym oddał mu pokłon. Wprost, bez pośrednika, chciał się przekonać o mnie. Zaczepiał mnie tam. Mnie, którego wszyst- który wszystko wie, wszystko widzi, a w modlitwie i umartwieniu chciałem przygotować się, by dać mu zasłużoną odpowiedź. Podczas mego publicznego życia zuchwałe poczynania szatana stawały się coraz bardziej widoczne, aby mnie na wszelki sposób zmęczyć, do czego posłużył mu przede wszystkim niewierny apostoł. Judasz, jak i Herod, pałający pożądliwością ducha i ciała, pełni pychy i zmysłowości, byli przyczyną wielu moich cierpień. Znając niszczące działanie szatana w duszy Judasza, przeciwstawiałem się temu modlitwą i pokutą, ale nie widziałem w nim wcale współdziałania z łaską. Czy duszpasterze modlitwą i pokutą walczą o dusze powierzone ich pieczy, o których wiedzą, że trzeba je wyrwać ze szponów zła?
Lecz nie tylko Judaszem posługiwał się szatan, ale i resztą apostołów, którzy nie byli wolni od pokus zarozumiałości i zazdrości. Posługiwał się też kapłanami świątyni, by ich skłonić do nienawiści ku mnie i, spis- i spiskowania przeciwko mnie. Posługiwał się też uczonymi i faryzeuszami. Oparłem się wszystkim, mając za broń modlitwę i pokutę, by moce złego zwyciężyć. Ponieważ dzisiaj zaniedbuje się modlitwę i pokutę i żartuje się z istnienia diabła, musicie więc znosić jego działanie, co staje się przyczyną moralnego, duchowego, a nawet fizycznego cierpienia.